Od zawsze, od dzieciństwa lubiłem słuchać ludzi, którzy przemawiają publicznie. Chociaż w tamtym okresie mojego życia bardzo bałem się osobiście wszelkich wystąpień, natomiast ludzie, którzy przemawiali publicznie, czy to w radio, czy w telewizji, czy gdzieś na żywo, uwielbiałem słuchać. I pamiętam ten moment, kiedy przeżyłem spotkanie z Bogiem mając osiemnaście lat i wtedy bardzo dużo słuchałem różnego rodzaju kaznodziei, mówców, ludzi, którzy głosili Boże Słowo. I wiadomo, miałem swoje sympatie, antypatie, jak to człowiek, ale był, było kilku ludzi, którzy szczególnie lubiłem słuchać. I jednego z nich akurat miałem taki przywilej, że znałem go osobiście, prywatnie. Podszedłem kiedyś do niego i mówię, słuchaj, co jest innego w tym, kiedy ty i trochę podobni do ciebie ludzie głoszą słowo, a między in, a, a inni duchowni, którzy no też głoszą słowo, niby nawet mówią, to co mówią nie jest jakieś takie, no jest w porządku, ale jest jakaś różnica, której nie potrafię dostrzec. <laughs> On się uśmiechnął i mówi tak, tą różnicą jest chrzest w Duchu Świętym, jest napełnienie Duchem Świętym. I, i mówi, mogę ci to zobrazować w ten sposób, który wyczytałem w książce mister Pentecost, jak David Duplessis został zapytany o podobną rzecz kiedyś i powiedział tak. Wyobraź sobie, że przychodzisz do mnie do domu i ja mam zamrożony stek. Wyciągam go z zamrażarki, stawiamy na stole i zaczynamy o nim rozmawiać. Ile ma kalorii, jaką ma wagę, jaki jest rodowód zwierzęcia, z którego został zrobiony. I po takim czasie, pół godziny rozmawiania, wiesz już wszystko, ale dalej jesteś głodny. A możemy zrobić inaczej. Możesz przyjść do mnie do domu, mogę wyciągnąć zamrożony stek, mogę włożyć go na patelnię, mogę podgrzać ogień i nagle rozejdzie się taki wspaniały zapach i zjemy ten stek i poczujemy, że jesteśmy najedzeni, chociaż nie mamy tych wszystkich informacji. On mówi, to właśnie sprawia chrzest w Duchu Świętym. Duch Święty sprawia, że podajemy prawdę na ogniu i że sami przeżywszy coś, możemy to przekazać innym. I to jest niezależne od naszej osobowości, bo każdy z nas ma swój sposób ekspresji. To jest niezależne od tego, czy mówimy spokojnie, czy mówimy podniesionym głosem, czy krzyczymy. W tym wszystkim albo jest moc Ducha Świętego, albo jej nie ma. Mówię o tym dlatego, że przyglądamy się działaniu Ducha Świętego opisanym w Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale. Przyglądaliśmy się, jak Jezus nakazał uczniom, żeby oczekiwali, jak oni trwali na modlitwie, a drugi rozdział zaczyna się od Dnia Pięćdziesiątnicy i tutaj ku uciesze innych i pewnie utrapieniu innych rozważam werset po wersecie. Nie będzie tak przez całe dzieje, ale w tym fragmencie będzie, więc czytam. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzielały i na każdym z nich spoczął jeden.
A więc widzimy tutaj języki z ognia, jakby z ognia, tak? Pewien symbol, który Bóg nie bez powodu zrobił. Ogień w Biblii ma cztery symbole. I teraz pierwszy symbol, który najmniej lubię, a który najbardziej jest potrzebny, to jest oczyszczenie. Kiedy Jezus przeżył swój chrzest w Duchu Świętym, napełnienie Duchem Świętym w Jordanie, jest napisane, że zaraz Duch wyprowadził go na pustynię. To jest to, co wielu ludzi doświadczyło. Ja jestem jedną z takich osób, w zasadzie wielu ludzi, powiem wprost. Każdy, kto przeżył jakieś niesamowite doświadczenie Boga, opowiada, jakie zmiany to w nim wywołało i czasami, jeżeli tego nie wiemy, to myślimy w ten sposób. To będzie trwało tak zawsze. No nie, nie będzie. Ten stan się skończy, ta bliskość z Bogiem się skończy i przyjdzie czas trudności, czasami większych niż doświadczaliśmy do tej pory w życiu. Ponieważ kiedy przeżyliśmy bliskość z Bogiem, to też diabeł będzie bardziej nas atakował. Ale Bóg dopuszcza ten czas oczyszczenia, bo z czego On nas oczyszcza? O, to są takie zwroty, których nie cierpię. Chodzi o to, Piotr apostoł fajnie to tłumaczy też, mamy to w Starym Testamencie, szlachetny kruszec typu złoto, srebro. W tamtych latach, nie wiem jak jest do dzisiaj, kiedy zbierano, umieszczano w piecu o bardzo wysokiej temperaturze i te wszystkie mniej szlachetne dodatki były usuwane. Co to znaczy w praktyce? Kiedy doświadczasz Boga i potem możesz godzinami się modlić, godzinami czytać Biblię i być miłym, uprzejmym dla wszystkich, bo czujesz się wspaniale. Pytanie, czy ty kochasz Boga, czy ty kochasz siebie? To jest mieszanka właśnie, jak to złoto i srebro z domieszkami. Oczywiście kochamy Boga, który dał nam doświadczyć swojej miłości. Oczywiście zachwycamy się Jego słowem, które tak do nas przemawia. Oczywiście jesteśmy mili dla innych, bo sami czujemy się kochani. Ale w momencie, kiedy tego nie czujemy, czy dalej będziemy się modlić, chociaż nic nie czujemy? Czy robimy to dlatego, żeby pokazać: Boże, Ty dałeś mi doświadczyć, że Ty mnie kochasz, więc ja teraz, kiedy jest trudno i ciężko, pokażę Ci, że ja Ciebie kocham. Druga rzecz. Czy będziemy czytać słowo nawet kiedy nic do nas nie mówi? Będziemy czytać, zastanawiać się, rozmawiać, powiedzieć: Boże, okej, nic do mnie nie przemówiło, ale cieszę się, że mogłem przeczytać Twoje słowo. Wierzę, że to ma sens. Tak jak sens ma jedzenie, nawet jeżeli, nie wiem, jesteśmy chorzy i nie czujemy smaku, ale jemy, bo wiemy, że to jest potrzebne. Czy będziemy starać się być mili dla innych, mimo że w środku jesteśmy pełni niepokoju, stresu, obaw? Więc pierwszy, co robi Duch Święty, oczyszcza. Sprawia, żebyśmy kochali Boga i te trudne sytuacje, w których robimy to, co właściwe, zmieniają nasz charakter na charakter Jezusa. Kolejna rzecz. Ogień oświeca.
Kiedy jesteśmy w trudnej sytuacji, nie wiemy, co robić, możemy modlić się i prosić: Duchu Święty, daj mi zrozumienie. I to zrozumienie może czasami przyjść takie wow, nagle w jednym momencie wiem, co robić, może tak być, ale o wiele częściej to dokonuje się w taki sposób, że my modląc się o, o to, żeby Duch Święty w nas działał, rozmyślając, co mamy robić, rozmawiając z innymi ludźmi, czytając jakieś książki, słuchając jakichś podcastów, zaczyna nasze myślenie Duch Święty kształtować we właściwy sposób. I w pe- po pewnym czasie mówimy, a już wiem, co mam robić. To jest właśnie to, że Duch Święty oświeca nasz umysł. Kolejna rzecz, Duch Święty nas, y, ogień, tak? Ogień jest tym, który rozpala i tak samo Duch Święty nas rozpala od wewnątrz, miłością do Boga, do ludzi. I teraz tu nie chodzi o emocje, bo o tym mówiłem. Oczywiście emocje mogą temu towarzyszyć. Oczywiście ten moment, kiedy wow, my tak się czujemy, to, to jest wspaniałe i to też jest część działania Ducha Świętego. Podkreślałem, że Duch Święty nas oczyszcza, ale teraz chcę podkreślić, że te momenty, kiedy doświadczasz Bożej miłości, kiedy czujesz się kochany, kiedy rzeczy idą wspaniale, kiedy widzisz cuda i znaki, które On czyni, to też jest część działania Ducha Świętego. On nas rozpala. I Duch Święty nas zapala do tego, żebyśmy głosili innym. Możesz powiedzieć, a to bawisz się słowami, rozpala, zapala. Wytłumaczę. Rozpala to wtedy, kiedy ty czujesz, odczuwasz obecność Boga, widzisz Jego działanie. A zapala to znaczy głosisz Ewangelię, niezależnie jak się czujesz. Tak to jest mój któryś tam już setny odcinek, od roku nagrywam yy, i czy rzeczywiście zawsze czuję się taki rozpalony, zapalony? Nie. Ale nagrywam, ponieważ wiem, co mówi Boże Słowo, ponieważ wiem, że ważne jest głoszenie Bożego Słowa, ponieważ jestem przekonany, że Bóg mnie do tego powołał. I to jest to, że Duch Święty ciebie zapala, żebyś to właśnie robił, co masz robić. I moje doświadczenie jest często takie, że rzeczy, które na przykład mnie bardzo rozpalają i mówię, na, na przykładzie audycji, tak? Niektóre audycje mówię, wow, tutaj naprawdę czułem takie namaszczenie Ducha Świętego, ale potem patrzę po ilości oglądnięć i lajków, niekoniecznie inni widzieli to namaszczenie. Ja go nie neguję, absolutnie. Tylko czasami rzeczy, których nie wychodzą najlepiej, okazuje się, że najbardziej do ludzi przemawiają. No różnie bywa. Więc Duchu Święty, my Ciebie zapraszamy, abyś przyszedł jak ogień, abyś oczyścił nasze serca z tego wszystkiego, co jest niewłaściwe, z tych domieszek, które nie są nam potrzebne. Żebyś oświecał nasz umysł, żebyśmy widzieli i rozumieli życie tak, jak rozumie je Bóg. Abyś rozpalał nas od wewnątrz, abyśmy też mieli te doświadczenia, kiedy jesteś blisko, kiedy kochasz, kiedy działasz. I abyś nas zapalił do tego, abyśmy głosili Ewangelię innym, niezależnie od okoliczności. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.